Moi drodzy, dzisiaj jeszcze większe opowieści o tym, co będzie, kiedy Jezus przyjdzie po raz drugi. Ale to nie jest oderwane od tych wszystkich wydarzeń, które Jezus zapowiada w kontekście zniszczenia Jerozolimy. A zatem trochę o tym dzisiaj, także o formacji, która jest podstawą, żeby nie wchodzić w jakieś naprawdę ogromne błędy, które potem nas wyprowadzają z Kościoła. Także powiem, co myślę na temat Better Church i tej modlitwy nad Marcinem Zielińskim, bo między innymi taki filmik dostałem. No i kilka jeszcze innych wątków, ale najpierw idziemy do Jezusa. Panie Jezu, przychodząc dzisiaj do Ciebie, wołamy: króluj w nas, przemieniaj nas jako jedyny Zbawiciel i Pan. Bo chcemy, Panie, aby nasze życie nieustannie wydawało owoce w postaci czynienia uczniów. Pozwól nam, Jezu, dzisiaj także pod filmikiem podzielić się jakimś fragmentem z katechizmu Kościoła katolickiego, który jest dla nas ważny, nawet jeśli ten fragment słyszeliśmy już wiele razy. Niech będzie on pomocą dla innych. A w 846 punkcie katechizmu Kościoła katolickiego czytamy: jak należy rozumieć to stwierdzenie często powtarzane przez ojców Kościoła, sformułowane w sposób pozytywny, oznacza, że całe zbawienie pochodzi jedynie od Chrystusa głowy przez Kościół, który jest jego ciałem? Sobór Święty, opierając się na Piśmie Świętym i tradycji, uczy, że ten pielgrzymujący Kościół konieczny jest do zbawienia. Chrystus bowiem jest jedynym pośrednikiem i drogą zbawienia. To On, co staje się obecny dla nas w ciele swoim, którym jest Kościół, On to właśnie, podkreślając wyraźnie konieczność wiary i chrztu, potwierdził równocześnie konieczność Kościoła, do którego ludzie dostają się przez chrzest jak przez bramę. Nie mogliby więc zostać zbawieni ludzie, którzy wiedząc, że Kościół założony został przez Boga za pośrednictwem Chrystusa jest konieczny, mimo to nie chcieliby bądź przystąpić do Niego, bądź też w Nim wytrwać. Dziękujemy Ci, Panie, za to przypomnienie, którym mówisz nam, że poza Kościołem, jak sformułowany jest wstęp do tego punktu, nie ma zbawienia. Amen.
Posłuchajmy kolejnego fragmentu. Jest to kontynuacja wczorajszej Ewangelii z 21 rozdziału, kiedy Jezus mówi do swoich uczniów od 20 wersetu. Czytamy oczywiście, jak widzicie, Biblię Jerozolimską tym razem. Od jakiegoś czasu zresztą. Skoro zaś ujrzycie Jeruzalem otoczone przez wojska, wtedy wiedzcie, że jego spustoszenie jest bliskie. Wtedy ci, którzy będą w Judei, niech uciekają w góry. Ci, którzy są w mieście, niech z niego uchodzą, a ci po wsiach niech do niego nie wchodzą. Będzie to bowiem czas pomsty, aby spełniło się wszystko, co jest napisane. Biada brzemiennym i karmiącym w owe dni. Nastanie bowiem wielki ucisk na ziemi i gniew na ten naród. Jedni polegną od miecza, a drugich zapędzą w niewolę pomiędzy wszystkie narody. A Jeruzalem będzie deptane przez pogan, aż czasy pogan się wypełnią. Będą znaki na słońcu, księżycu i gwiazdach, a na ziemi trwoga narodów bezradnych wobec huku morza i jego nawałnicy. Ludzie mdleć będą ze strachu w oczekiwaniu wydarzeń zagrażających ziemi, albowiem moce niebios zostaną wstrząśnięte. Wtedy ujrzą Syna Człowieczego nadchodzącego w obłoku z mocą i wielką chwałą. A gdy się to dziać zacznie, nabierzcie ducha, podnieście głowy, ponieważ zbliża się wasze odkupienie. Witajcie kochani, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. I znowu można powiedzieć, że wątek historyczny, który jest związany z tymi ucieczkami z Jeruzalem, ze zburzeniem Jeruzalem, z tym wszystkim, co wiązało się z ogromną likwidacją narodu wybranego za czasów w czasie pierwszego wieku, kiedy mówimy o roku 70., te potężne spustoszenie, jeśli chodzi o Jerozolimę, łączy się nam z zapowiedzią czasów ostatecznych, kiedy ujrzą Syna Człowieczego nadchodzącego w obłoku. I znowu, żeby to dobrze zrozumieć, nie ma w nas często takiej dyspozycyjności szukania odpowiedzi w sprawdzonych źródłach Kościoła katolickiego. No jeżeli ja nie chcę błądzić, to dlaczego nie biorę katechizmu Kościoła katolickiego? Ktoś powie, proszę księdza, co ksiądz mówi? Moi drodzy, miesiąc w miesiąc na misjach świętych zadaję pytanie, kto przeczytał katechizm Kościoła katolickiego? Miesiąc w miesiąc słyszę tą samą odpowiedź. Jedna osoba na 1000, dwie osoby na 1000. To o czym to świadczy?
Problem jest taki, że kiedy spotykam się z ludźmi w ciągu tygodnia, bo to jest pytanie, które zadaję zasadniczo na koniec tygodnia, kiedy planujemy z wspólnotą misyjną formację dla osób, które kończą misję. Kiedy spotykam się w ciągu tygodnia i słyszę najróżniejsze pytania na temat formacji, to problem jest taki, że większość tych odpowiedzi, które udzielam, są to odpowiedzi wynikające z lektury katechizmu Kościoła katolickiego. Na przykład jest mnóstwo nieporozumień dotyczących tego, że uczucia nie są grzechem. Jak to uczucia nie są grzechem? To gniew nie jest grzechem? Złość nie jest grzechem? No nie jest grzechem, przykładowo gniew czy złość, jeżeli ja nic z tym nie robię. Gniew jest objawem czegoś, jakiejś nieprawidłowości. Złość jest objawem czegoś, co się we mnie dzieje, co się dzieje dookoła. Marek Dziewiecki, ksiądz, doktor, psycholog, powie, jest to nasza druga inteligencja. Przywoływaliśmy to, ale gdybyśmy czytali katechizm Kościoła katolickiego, to szybko byśmy zrozumieli, że to, co nas dotyka, jest po to, żeby kształtować nasz charakter, a jednocześnie rozwijać cnoty przy jednoczesnej pracy nad naszymi wadami. O tym mówi na przykład 1774 punkt katechizmu Kościoła katolickiego, który dotyczy wybranej kwestii, którą teraz dotykam, uczuć i emocji. A mówię to w kontekście dzisiejszej Ewangelii. Czasy ostateczne w tym wymiarze przyjścia Pana, ponieważ czasy ostateczne, jak wiemy, trwają od wypełnienia pełni czasów, jak czytamy w liście do Galatów 4:4, a więc my żyjemy w czasach ostatecznych od 2000 lat, co przypominam święty Augustyn już kilka wieków po Chrystusie, żyjemy do dzisiaj. One będą charakteryzowały się konkretnymi rzeczami, o których mówi Kościół, ale nie wszystko, co słyszymy w przestrzeni publicznej, jest związane z czasami ostatecznymi i jest nauczaniem Kościoła. Jest powtarzaniem naprawdę sloganów, naprawdę niesprawdzonych historii, naprawdę publikowaniem nawet na kontach wielu katolików na Facebooku różnych niesprawdzonych historii, już nie mówię o hipotezy, przy jednoczesnym oskarżaniu ludzi, którzy często wypełniają wolę Bożą, bo idą z błogosławieństwem Kościoła, a komuś się to nie podoba, albo przypisuje im na przykład moce, posługiwanie mocą szatana. Ostatnio ktoś przysłał mi filmik, w którym udowadnia, że Marcin Zieliński, kiedy modli się w imieniu Jezus, to diabeł przez niego działa. No, pomyślcie logicznie, jak szatan może być wewnętrznie skłócony?
To przecież o Jezusie takie rzeczy mówili. Żadne królestwo wewnętrznie skłócone nie może się ostać. Ja to podziwiam tego chłopaka, że on jeszcze daje radę i że w ogóle nie rezygnuje, tylko naprawdę non-stop ewangelizuje, głosi i czyni uczniów. To dla mnie ogromnie smutne, że niektórzy katolicy wkręcili się w to i publikują zdjęcia, w których pokazany jest, jak Marcin Zieliński gdzieś jest w Bethel Church na przykład i nad nim się modlą i to ma być oznaka tego, że on teraz nie działa w autorytecie Chrystusa. Słuchajcie, to są podstawy, to jest... Ja te wszystkie osoby wysyłam na studia teologiczne, ponieważ najpierw filozofia dotknie ich umysłu, że coś, co jest prawdziwe, nie może być jednocześnie fałszywe. Trzeba będzie przerobić w kwadrat logiczny sip, sap, sep, so, żeby zobaczyć, kiedy zdania prawdziwe nie mogą być jednocześnie fałszywe, żeby w ogóle rzucać na to podstawy teologii, żeby takich boboli nie tylko nie popełniać samemu, ale żeby nie wkręcać innych. Uff. Znowu nam się długi odcinek robi. Jaki jest wniosek z dzisiaj? Dlaczego w pierwszym czytaniu patrzymy na Daniela, który tak mężnie stawia czoła lwom? Dlatego, że on zna Boga i idzie za Bogiem wobec prawa, które studiował. Tak upraszczając, można to powiedzieć. Jeżeli ty chcesz znać Boga, formacja to jest podstawa. To nie oznacza, że nie będziesz upadał, to nie oznacza, że wszystko ci wyjdzie, to nie oznacza, że teraz... O. To oznacza, że będziesz miał kierunek. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Subskrybujemy, lajkujemy. Dziękuję wam cały czas za zrzutkę. No i oczywiście do zobaczenia, jak Bóg da, jutro.